No, jestem na wysokości Glorietty. Słoneczko się trochę chowa za chmurki. Podobno ma deszcz padać i ochłodzenie przyjść, ale jest ładny widok.
Es war
Jest ładny widoczek. No i tak. Znowu spacerek przez Schönbruński lasek. Zieleninka, drzewa, stare, ładne, nie stare. Nie ma starych drzew. Drzewa są stare, jak mają tysiąc lat. Ogrodzenia, zagrodzenia. Ludzie wszędzie znajdą miejsce, aby usiąść. O, jakie grubiutkie drzewko. No proszę. I tak wygląda Wiedeń w poniedziałek. No i fajnie. Ludzie odpoczywają, cieszą się wolnością, wolnością dzieci Bożych, bo wszyscy jesteśmy Bożymi dziećmi, tylko nie wszyscy są posłuszni naszemu niebiańskiemu Ojcu, ale wszyscy należymy do naszego Stwórcy, bo on, bo On obdarował nas życiem i możliwością poznania Go i posłuszeństwa. No i fajnie. Niech się ludzie cieszą z życia.
Коляска, коляска.